Braszów latem, Braszów zimą to jest idealne miejsce na jakiekolwiek wypady, natomiast jest to też taka niesamowita odsłona kolejnej części Transylwanii. Ja serdecznie zapraszam wszystkich do odwiedzenia i Transylwanii, i Rumunii, bo jest to bardzo ciekawy, bardzo ciekawy kawałek świata. Sam Braszów leży w środkowej Rumunii na granicy trzech krain geograficznych, czyli Transylwanii, Mołdawii i Wołoszczyzny. Jest to tak naprawdę trzecie co do wielkości miasto w kraju, bo liczy około 320 tysięcy mieszkańców. No oraz jest jednym tak naprawdę z ważniejszych ośrodków gospodarczych w Rumunii. Jest to jedno z najpopularniejszych turystycznych miejsc w tej części praktycznie Europy. Bardzo łatwo się do Braszowa dostać z Bukaresztu. Jeżeli przylecimy już do Bukaresztu, to około godzinki, półtorej godzinki pociąg jedzie do Braszowa. Żeby było ciekawiej. Oczywiście też na kanale znajdziecie filmiki opisujące zamek w Rasnowie, który jest obok, czy też zamek w Bran, czy wiele uroczych kościółków warownych, które tam się gdzieś znajdują. Natomiast przejdźmy sobie spokojnie oczywiście do naszego Braszowa. No, bardzo ciekawym miejscem w Braszowie jest taki okazały dosyć ratusz. Gmach po raz pierwszy w ogóle pojawia się na kartach historii w 1420 roku. Pierwotnie należał on do cechu kuśnierzy. Na pod koniec XV wieku przeznaczono go na siedzibę władz miejskich. No i w 1698 roku pożar strawił miasto i paląc całe miasto praktycznie nie oszczędził również ratusza. Ratusz odbudowano w latach 1770-1778, a całą wieżę w ratuszu zrekonstruowano w 1910 roku. Obok ratusza oczywiście warto jest też zobaczyć rynek braszowski, który jest naprawdę przepiękny, ale oczywiście nie jest on tak okazały jak rynek w Sybinie. Żeby było ciekawiej, jeśli tam pojedziecie zimą, to tam bardzo często właśnie są takie stoiska z grzańcami, którymi można się pokrzepić, zwiedzając właśnie to miasto. Bo to jest bardzo ciekawa sytuacja, dlatego że w ogóle z Braszowa pochodzi wiele ciekawych postaci. Jedną z takich postaci był m.in. Johannes Honter. To był wysokiej rangi dosyć humanista i reformator, zwany też tak naprawdę Lutrem Sasów. On urodził się w Braszowie w 1498 roku, nauki pobierał we Wiedniu, Bazylei, Wittenberdze, no i po powrocie do Braszowa założył tu w 1533 roku pierwszą drukarnię. Jego największym w ogóle dziełem było Rudimenta Cosmographiae, która ukazała się w ogóle tak na marginesie w Krakowie w 1530 roku. Był on nauczycielem Izabeli Jagiellonki, późniejszej królowej węgierskiej, której szczątki spoczywają w katedrze w Alba Iulia. Swoją w ogóle działalnością promował tak naprawdę nie tylko ideę reformacji, ale także inne zdobycze renesansu, takie jak na przykład nowoczesna edukacja. To jest też ciekawe w tych kwestiach. No ale idźmy dalej sobie na naszą wycieczkę po Braszowie. Warto jest w Braszowie też zwiedzić coś takiego, co się nazywa Czarny Kościół, Biserica Neagră. Ten kościół pięknie się komponuje w architekturę miasta. Sama świątynia powstała na początku XV wieku na miejscu starszego kościoła zniszczonego przez Tatarów podczas najazdu w 1241 roku. Sam Czarny Kościół jest takim późnogotyckim, trzynawowym kościołem halowym, którego stan niewiele się tak naprawdę zmienił od <clears throat> tamtych czasów, kiedy powstał. Czarny Kościół, żeby było ciekawie, jest największą gotycką świątynią w Transylwanii lub największym gotyckim kościołem między Wiedniem a Stambułem i najdalej wysuniętym na wschód tego typu obiektem w Europie. Ma bowiem długość 89 metrów, szerokość 38 metrów, a sama wysokość wieży wynosi 65 metrów. No, jeśli ktoś lubi zdjęcia fotograficzne, to przypomnę tylko, że tam jest zakaz fotografowania, także no, nie jest to za specjalna kwestia. Całemu urokowi Braszowa dodają jeszcze mury miejskie, które wychodzą poza ścisłe miasto. Obwarowania tej starówki pochodzą w sumie z XV-XVI wieku mniej więcej. Według w ogóle niektórych źródeł Jan Hunyadi polecił Braszowianom zburzyć twierdzę wzgórza Tampa, a z uzyskanego materiału, ten uzyskany materiał wykorzystać właśnie na wybudowanie tych potężnych obwarowań. W skład tych obwarowań również wchodzi taka północna wieża, która często jest nazywana czarną wieżą też, no i druga biała wieża. Możliwości, żeby tutaj zwiedzać w Braszowie, jest naprawdę wiele. Zwłaszcza jak ktoś lubi kwestie religioznawcze, bo mamy kwestię coś takiego, że przechodząc przez bramę Szej można udać się do takiej dzielnicy, o tej samej zresztą nazwie, gdzie istnieje wspaniała, przepiękna cerkiew świętego Mikołaja. Tak jak już w wielu filmach na temat Rumunii mówiłem, to akurat jeżeli chodzi o Rumunię, to ona jest z natury rzeczy prawosławna i to jest przepiękne w Rumunii, to dodaje naprawdę niesamowitego kolorytu. Obok przykładowo tej cerkwi znajduje się też najstarsza rumuńska szkoła. Warto jest też właśnie zajrzeć na wspomniane przeze mnie wzgórze Tampa, z którego materiał do murów przyniesiono, bo też te widoki są fajne i można, szczerze mówiąc, brać i podziwiać. Drugie zdjęcie, które tutaj zamieściłem, dotyczy kuchni, którą można skosztować w Braszowie. Bardzo dużo fajnych rzeczy jest, jeśli chodzi o kulinaria.
Oczywiście Rumuni bardzo lubują się w różnej maści zupach. To jest rzecz, którą serdecznie polecam i tak jak tu widzicie, miejscowe piwo, które się nazywa Ursus, też jest bardzo fajne, a jeżeli ktoś będzie w Braszowie, no to może sobie zajrzeć do takiej, nazwijmy to, prześlicznej restauracji, która się nazywa od samej nazwy miasta Brasovia. Też bardzo ciekawe miejsce, serdecznie polecam, żeby ktoś, kto będzie, żeby nie tylko siedzieć w Bukareszcie, który naprawdę bardzo różni się od Transylwanii, ale żeby udać się właśnie w kierunku Braszowa i całej Transylwanii i w ten sposób poznać naprawdę tajemnicę całej Rumunii. Natomiast oczywiście wdzięczny będę za Wasze komentarze, to na pewno za lajki, które, bo i tak widzicie, że liczba subskrybentów wzrasta. Obecnie jestem właśnie na etapie takiego zakochania się w Rumunii, zakochania się w Bałkanach, no bo akurat Grecję znam bardzo dobrze, Bułgarię też troszkę, w Rumunii nie za często bywałem, ale już starałem się ten czas maksymalnie wykorzystać, jeżeli tam pojadę. W Jugosławię też troszeczkę znam. Kiedyś będę musiał się chyba nawet do Albanii przejechać, żeby coś tam też zobaczyć. Tak więc będę wdzięczny za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Serdecznie pozdrawiam.